Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start.
Jeden prawy bardzo długi, otwiera trzydzieści. Jeden lewy zacisk. trzydzieści. Cztery lewy nie tnij. Do trzy prawy. Do uwaga nie tnij, trzy lewy. pięćdziesiąt przez szczyt, jeden prawy zacisk. Otwiera, do skrętu kryty, nie tnij, jeden lewy zacisk. I trzy prawy otwiera. Dwa lewy. Do trzy prawy. Otwiera do jeden lewy zacisk. I skręt, trzy prawy. Do skręt do razu. Cztery lewy przez szczyt.
Szeroko, długa, nie ciąć, ciasno, dwa do prawy, cztery może ciąć.
trzydzieści. Trzy lewy. Do trzy prawy otwiera trzydzieści.
Otwarty prawy, serpentyna.
Do trzy lewy. Do pięć prawy, do cztery lewy, bardzo długi, otwiera trzydzieści. Trzy prawy. Do trzy lewy. Do skręt dwa prawy. Otwiera do cztery lewy, otwiera bardzo długi zacisk przez szczyt. Do trzy prawy długi, nie tnij. Otwiera. Do dwa lewy zacisk, nie tnij. Do sześć prawy. I trzy lewy, nie tnij przez wąską kratę. Otwiera przez szczyt. Do sześć prawy przez szczyt, do trzy zacisk lewy, nie tnij. Do sześć prawy. Do nie tnij cztery lewy. Do pięć prawy, dwadzieścia. Cztery lewy, do powoli, dwa prawy bardzo długi. Otwiera przez szczyt. Do cztery lewy, dwadzieścia prawą przez szczyt, skręt ukryty, otwiera, nawrót lewy. Trzy prawy przez szczyt. Do pięć lewy trzydzieści. Cztery lewy długi zacisk. Do sześć prawy. I sześć lewy. Do dwa prawy zacisk. Do dwa lewy zacisk. Do cztery prawy otwiera przez szczyt. Do sześć lewy długi. Do pięć prawy długi zacisk trzy.
Do pięć lewy nie tnij. I prawą przez trzydzieści, sześć lewy przez szczyt długi. Zacisk trzy nie tnij, do jeden prawy. Do nie tnij trzy lewy. dwadzieścia. sześć prawy do powoli jeden lewy zacisk. Do jeden prawy zacisk.
Otwiera sześćdziesiąt przez szczyt i meta siedemdziesiąt dohamuj.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
Jeden prawy bardzo długi, otwiera trzydzieści. Jeden lewy zacisk. trzydzieści. Cztery lewy nie tnij. Do trzy prawy. Do uwaga nie tnij, trzy lewy. pięćdziesiąt przez szczyt, jeden prawy zacisk. Otwiera, do skrętu kryty, nie tnij, jeden lewy zacisk. I trzy prawy otwiera. Dwa lewy. Do trzy prawy. Otwiera do jeden lewy zacisk. I skręt, trzy prawy. Do skręt do razu. Cztery lewy przez szczyt.
Szeroko, długa, nie ciąć, ciasno, dwa do prawy, cztery może ciąć.
trzydzieści. Trzy lewy. Do trzy prawy otwiera trzydzieści.
Otwarty prawy, serpentyna.
Do trzy lewy. Do pięć prawy, do cztery lewy, bardzo długi, otwiera trzydzieści. Trzy prawy. Do trzy lewy. Do skręt dwa prawy. Otwiera do cztery lewy, otwiera bardzo długi zacisk przez szczyt. Do trzy prawy, długi, nie tnij. Otwiera. Do dwa lewy zacisk, nie tnij. Do sześć prawy. I trzy lewy, nie tnij przez wąską kratę. Otwiera przez szczyt. Do sześć prawy przez szczyt, do trzy zacisk lewy, nie tnij. Do sześć prawy.
Do nie tnij cztery lewy. Do pięć prawy, dwadzieścia. cztery lewy do powoli, dwa prawy bardzo długi. Otwiera przez szczyt. Do cztery lewy, dwadzieścia, prawą przez szczyt, skręt ukryty, otwiera, nawrót lewy. trzy prawy przez szczyt. Do pięć lewy trzydzieści. cztery lewy długi zacisk. Do sześć prawy. I sześć lewy. Do dwa prawy zacisk. Do dwa lewy zacisk. Do cztery prawy otwiera przez szczyt. Do sześć lewy długi. Do pięć prawy długi zacisk trzy. Do pięć lewy nie tnij. I prawą przez trzydzieści, sześć lewy przez szczyt długi. Zacisk trzy nie tnij do jeden prawy. Do nie tnij trzy lewy. dwadzieścia. sześć prawy do powoli jeden lewy zacisk. Do jeden prawy zacisk.
Otwiera sześćdziesiąt przez szczyt i meta siedemdziesiąt do hamuj.